Witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie coś, co z pewnością przeorał już każdy youtuber, ale zauważyłem, że kreatywne pomysły po prostu na YouTubie się nie sprzedają, dlatego dzisiaj wszyscy, te osoby, te persony, które tutaj się znajdują, ja i mój kuzyn, i jeszcze dredziarz, i w ogóle wszyscy wpieprzymy się do wanny pełnej lodu.
Hello?
Ten, kto wygra, dostanie 500 zł. Co wy na to?
To za mało, 500 zł za siedzenie w wannie. Tysiaczka.
To jest gruby projekt, przygotowaliśmy się do tego, nie wiem. Myśleliśmy o tym tydzień, mordeczki w ogóle musi się to sprawdzać, będzie ogień i w ogóle bla bla bla.
Ale...
Czyli pomysł przeorany przez każdego youtubera, ale nie w waszym wykonaniu.
No nie w naszym.
W naszym wykonaniu będzie najlepszy.
Dokładnie, ale nie chcę 500 zł, tylko 1000.
Ile?
1000.
A to ty możesz sobie ustalać.
A to jest siedzenie w zimnej wodzie.
I co z tego?
Prawda? 1000 zł.
Tysiaczek?
Tysiaczek.
A jeszcze musicie ten, dupą poświecić, żeby się wyświetlenia zgadzały.
Zabawny jesteś.
Tak jak ty u mnie na Instastory.
No właśnie, tak jak ty.
<laughs> Tak, dokładnie. Także co, my wybieramy się aktualnie. Gdzie się wybieramy? Gdzie się wybieramy?
No do wanny.
No, tak, do wanny, no na stację benzynową kupić ten. Chodź! No potrzebuję osoby, która mi pomoże. Wybieramy się aktualnie na stację benzynową kupić lód. Aktualnie jesteśmy w autku, jedziemy właśnie na stację benzynową. Wydaje mi się, że będziemy musieli zahaczyć kilka stacji benzynowych, bo w jednej po prostu nie starczy lodu.
Ej, ale poczekaj. No ale...
Co jest? Co się dzieje?
Znowu.
Co znowu?
No Marysia, pisaj z Marysią.
Dobra, nagrywam.
Dobra, nieważne, pisaj z Marysią.
No coś tam pisałem, no.
No ona mi teraz napisała, że woli ciebie.
No dobra, no to dobra, nie mów o tym na kamerę.
Ciebie. Dobra, Boże, nie chcę mi się nagrywać teraz tego. Jak zwykle jest, no.
Dobra, daj spokój. Jedziemy na stację kupić trochę lodu. Będzie fajnie. Ona pyta się, czy wezmę ją dzisiaj na seks.
<laughs>
Ona pyta, czemu. Powiem ci, że hita niezłego, kurwa, zrobiłeś.
Ta?
No.
Razem był pisany, to elegancko chyba teraz.
Znaczy powiem ci tak, ja się do tego nie przyznaję, że ja to pisałem też z tobą, bo wstyd trochę.
A do chleje? A do chleje się przyznajesz?
Dochleję, tak przyznaję się, ale robiłem to po pijaku. W każdym razie jesteśmy już blisko stacji, zahaczymy sobie 3 stacje, wypłaciliśmy dużo kaski, także powinno starczyć. 500 zł na wygraną, 500 zł na lód i zaczynam odcinek. Bang.
No mamy koszyczek.
Mamy koszyczek 2, 3,
Udało się. Wszystko, tak?
no wszystko. 7, 8.
9. Proszę bardzo. Ostatni lód. Tam gwiazdor stoi, daje autografy. Zamykamy.
Dawaj do Merola. Prawie w niego przypieprzyłem.
Dawaj.
Ale była jazda. Dobra, tyle starczy czy więcej? Więcej chyba, nie?
No coś, ty przecież tu jest... Ile to jest kilo? Z 50.
No więcej, czy nie?
Albo i ze 100.
Tylko żeby mi się to nie roztopiło. Bo jak mi się roztopi, to będzie najgorzej, nie? Dobra, pomóż mi to ładować, a nie nagrywasz cały czas.
No przecież nagrywam, nie mogę dwóch rzeczy naraz robić.
No to odłóż tą kamerę. Wystarczy, myślisz?
A czemu ty w ogóle prowadzisz i trzymasz kamerę tak wolno w ogóle?
No, nie ma tego w przepisach, żebym nie mógł tak robić. W sensie nie mogę używać telefonu, ale mogę używać kamery prowadząc.
A wiesz, że ja zaraz będę robił prawko, to dasz mi pojeździć mercem?
Nie za bardzo.
Nie rozbiję, będzie dobrze.
Nie.
Ciemno.
Musicie pomóc lód mi zanieść do łazienki.
A ty nam pomożesz?
Już jest zimno.
Ja jestem tutaj od patrzenia.
Ale to jesteś okropny!
<laughs> Chyba śmieszny jesteś.
W ogóle wykorzystujesz nas.
Ty, a dredziarz...
Co, już z kamerką? Latasz od rana?
Jak się czujesz z tym, że przegrasz?
A co? Z czym przegram?
Kto najdłużej wytrzyma w wannie pełnej lodu?
O.
A wiesz, że temperatura ciała przyzwyczaja się do jakiegoś momentu i później już jest tak samo, tylko po
Tak?
Ej, ale mam pytanie, to jest tylko siedzenie w wodzie, bo znając ciebie, ty jeszcze coś wymyśliłeś.
prostu jest zimno.
Nie no, jeszcze wam dorzucę ostry sos do kąpieli. Żeby was wszystko piekło, co wy na to?
Karina powiedziała, żebyśmy dorzucili pijawki.
Pijawki?
Ale za dużo tego lodu! Ile ty tego wziąłeś, człowieku?
Tyle, ile trzeba.
Tyle, ile trzeba, tak?
A co, ten też cwany się A ten się wycwanił i też uciekł, tak?
A ty jesteś szalony, zwariowany. Jak się wycwanił?
Tak powiedział, że do toalety i mamy ci pomóc.
Aha.
Trzymaj.
Dobra, ja już wezmę.
Słuchaj, po ostrym sosie to ty będziesz się tym podcierał, człowieku. Stary, ale ty masz na tej głowie jakieś przejaśnienia granatu. Fajnie to wygląda.
A dlaczego mnie dotykasz?
No bo fajnie to wygląda i mam ochotę dotknąć.
On coś ma, nie?
No, on jest taki ciepły, ja czasem też tak myślę ogólnie.
Ta, ty jesteś ciepła.
Jak myślisz, jest ciepły?
Jest.
Jest.
O, ty.
Bardziej od ciebie.
A dlaczego ty kota molestujesz?
Ale?
Ty od razu mówisz, że ktoś
Głaszczę go.
Koty molestują, kamerzystę molestują.
molestuje. Boże, ty też jesteś chory, myśli masz jakieś.
Ale wiesz, że on z tą Marysią pisał?
Z jaką Marysią?
Weź zamknij się.
Z jaką Marysią?
Żadną.
Ale co, kto to jest dla niego?
Ja nie wiem, kto to jest Marysia. Pierwsze słyszę.
To ty jesteś Marysia.
Dobra, kto pierwszy chce?
Jak zwykle, no nie zawsze musi...
Dobra, kto chce pierwszy?
To ty jesteś przecież Marysia.
Wszyscy sobie zarzucili jakieś fakty i poszli, ty.
Słyszycie? Kto? Dobra, cicho. Kto chce pierwszy?
Dobra. Karina, ty chciałaś pierwsza, a ja druga.
Dobra, jesteś gotowa?
Jestem.
No to słuchaj, chodźcie pomóc ten lód wrzucić, no przecież ja nie będę tego wrzucać.
Pamiętajcie, to jest gruby projekt.
No właśnie, bo nie. To się wstydzę.
Ja nie będę pomagać.
Co? Czemu nie będziesz?
No bo nie.
A dolewamy jeszcze zimnej wody do tego?
No zimna, a jaka? Co, ciepła? Jaki jest sens dolewania ciepłej wody?
I tak nie będą wiedzieć, czy to jest ciepła czy zimna.
No ale...
Jezu, bo wannę rozwalicie.
To nie ja.
Strasznie to wygląda, ci powiem.
To jest chore.
To wygląda jak lodowata trumna.
Szczerze to już im współczuję. Lodowata trumna czeka na pierwszego śmiałka, czyli... Jesteś gotowa?
Jestem.
Co?
Wygram.
Wygrasz?
No, tysiaka.
Myślisz?
Oczywiście, że tak.
Ale to wiesz, ile będziesz musiała przesiedzieć? Wiesz, ile dredziarz zrobi za 1000 zł? Dużo.
To jest nie fair, że jestem pierwsza, bo nie wiem, ile mam siedzieć.
No jak, no to możesz być ostatnia.
Nie, wolę być pierwsza.
A bo zabrzydzisz się ich?
Myślę już za sobą. <laughs> Nie.
Ona powiedziała, że się po prostu brzydzi i...
Czemu tak mówisz? Nieprawda.
Prawda.
Nie.
Powiedziała, że się ich brzydzi.
Nie kłam.
I po prostu chce wejść... Pierwsza, nie? Dlatego. W każdym razie zaraz, zaraz zaczynamy.
Jesteś gotowa? Chyba wystarczy tyle wody.
To już zakręcić.
No, dawaj, lecisz.
Najpierw muszę się przygotować.
Jak przygotować?
Jezu, jak to już mokro jest.
No muszę się zamoczyć.
Masakra, ja nie wiem, czy ja dam radę.
Tak jak przed wejściem na tym. Na jeziorze.
Na co, na jeziorze?
<laughs> No nad jeziorem.
A to nie jest jezioro, dobra. Raz, dwa, trzy, wchodzisz.
Na morsowanie.
A ile muszę wytrzymać?
Dobra, a jakiś start czy coś?
No to róbcie start!
No dobra, już.
Nie! O Jezu, nie, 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 nie ma opcji.
Dobra, start. No dobra, właź. No właź.
Nie, ja... Nie.
No właź, no.
Nie, nie.
No właź.
Stopy mi odpadają.
No właź, no musisz wejść.
Właź, właź, właź.
Ale tylko na sekundę.
Ja może jej pomogę.
No bo wyłącz stoper, bo oszukuję.
Mogę jej pomóc?
Dlaczego oszukujesz? No.
A mogę jej pomóc?
No start, raz, dwa, trzy, start.
Mogę jej pomóc?
<laughs> No.
Nie, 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 nie.
Dobra, stop. 4 sekundy, wygrałem, już wygrałem.
Nie no, co to miało być?
Już wygrałem.
Co to miało być?
Stopy mi odpadają. Sam sobie wejść do tej wanny.
Dobra, Wiolka, lecisz.
O nie.
No dobra, dawaj, lecisz. No bez przesady, tylko nie wytrzymaj 4 sekund jak ona.
Ale tam się wbijam, człowieku.
No dobra.
Ty, a co ty chcesz tym filmiem właściwie udowodnić?
Nie, wiesz co?
Dobra, zamknij się, dredziarz.
<laughs>
Dajesz dwa koła, nie?
Dobra, mów kiedy start.
Uuu.
Za samo wejście. Samo wejście.
Start?
No ale połóż się. Połóż się, cała się połóż.
No nie, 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 nie. Siedzieć, siedzieć.
No musisz się cała zanurzyć,
No
Masz 10?
nie?
nie, nie cała się nie zanurzy, już nie przesadzaj. Dwa koła dajesz za to, dwa koła, czaisz? Jak nie dasz dwa koła...
Ale jaki ma challenge ten... Jaki to ma sens? Musisz się położyć cała.
Ale to trzeba oddychać chyba jakoś, co nie? Cała się zanurzyć?
No musisz się...
Dawaj.
Nie! Nie! To jest maltretowanie.
Ile ma czasu?
Uważaj, bo szybę zbijesz.
Minutę, 5 sekund.
No połóż się cała, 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 cała.
Nie, nie dam rady już cała, naprawdę. Ja już nie czuję w ogóle stóp.
Ale co, ciepło ci czy nie?
Kurwa, ciepło bardzo. Chcesz zobaczyć?
I tak tego wytrzyma.
Ej, ale to już mam liczyć ten czas?
No tak, tak, już.
Ja ci dam liczyć czas, to cię kopnę w dupę. Ja nie wiem, jak tak w ogóle mogą morsy wytrzymać, tak się w ogóle nie da.
Nie no, masz... Dobra, masz 13 sekund dopiero, spoko, jest dobrze.
Ile?
A jak hipotermii dostanie?
2:25.
Jakiej hipotermii?
No ja już dostałam na przykład.
No tak, 3 sekundy dostałaś hipotermii.
Nie czuję, no! Proszę cię, weźcie mnie stąd. Nienawidzę tych twoich wyzwań, naprawdę.
Daj spokój, powiem ci tak.
Ja bym dała trzy koła teraz.
Powiem ci tak, 10 minut da się wytrzymać na pewno.
Ej, ona chyba już wygra, bo na pewno tak mi się wydaje, że...
Nie pokonasz jej?
Ale co, ty jej nie pokonasz?
Nie chyba nie pokona.
Jeszcze Aleks jest.
Ona płacze prawie.
Ile wytrzymała?
2 minuty 54 sekundy.
O ja pierdzielę, to jest masakra!
Lecisz, lecisz, normalnie dasz radę.
To jest, wiecie co, jak były te obozy dla Polaków w Niemczech.
Dla niepełnosprawnych.
Nie.
Nie, jak one się nazywały te w Niemczech dla Polaków, co tam je?
Zawody?
Nie, te obozy!
Chodzi ci o Energylandię?
Nie! <laughs> Obozy te! Kurde, co tam ich maltezowali wszystkie. To jest coś takiego.
Koncentracyjny?
No, nie. Tak nie wiem.
Ile wytrzymała?
3 minuty 48 sekund.
3 minuty 48 sekund. Dredziarz, teraz ty.
No, chcę mieć to z głowy, co nie?
To dawaj, lecisz.
Jest dobrze?
Nie czuję, nic nie czuję. Nie mogę chodzić.
A ty będziesz wielką przegraną, mówiłaś, że wygrasz te pieniądze. Tak to bym przynajmniej nie musiał im dawać kasy.
No jak? A to wtedy jakbym wygrała, to też byś mi nie dał?
Nie no, dałbym
Dlaczego?
Ej, ogólnie
ci, ale wtedy...
No to co mówisz?
nie czuję.
A to oni nie wiedzą, że ja już wziąłem te pieniądze.
Dobra.
Ogólnie mam całe spięte mięśnie i nic nie czuję, naprawdę. Ała.
Czyli co, jak się czujesz?
Okropnie, nie wiem w ogóle, tak mi strasznie, jak to, mrowią strasznie.
Robią.
Nie mogę chodzić.
Dobra, lecisz, dredziarz.
I jaki ona miała czas?
3...
3 minuty 50 sekund chyba.
Och.
Tylko musisz się cały zanurzyć, ty jesteś facetem, więc już nie oszukuj.
Dobra, nie. No to chodź.
Jak myślisz, jest ciepły? No ja też wejdę.
Może pokąpiemy się razem.
<laughs> Nie, podziękuję.
Tak.
No dobra, dawaj.
Powiedz, kiedy start.
I połóż się.
No dobra, start.
No dredziarz! No przestań, bo...
Dajcie mi ręcznik.
On jest żałosny.
Ej, to!
Oj to.
Ty myślisz, że to jest tak łatwo, bo ty sobie tylko nagrywasz, a wejdź tam sobie i zobacz. Zobaczymy, ile ty wytrwasz, spróbuj nas pokonać.
Dobra, a ja mogę teraz już?
Wtedy my ci zapłacimy, o!
No teraz ty.
Bo jestem zażenowany. Trzymaj.
No dobrze.
Tylko poczekaj, nie rób striptizu dla ubogich ze mną.
<laughs> Nie no.
Zaraz zmienimy portal z YouTube'a na inny.
Czekaj, jeszcze puścimy piosenkę.
Nagrywasz, już możemy zaczynać?
Tak, no, let's go.
Jak jest już?
Witam panie serdecznie. Dzisiaj weźmiemy cudowną kąpiel.
Wyzeruj stopę.
A ty jesteś głupia Wiolka, Jezu Chryste.
Ale no jedno, bo wyzerowałabym, jakby wszedł.
Będziemy pili moecinka. Już?
Dobra, lecisz.
Poczekaj.
Ej, ale tu chyba nic nie ma.
Dobra, on chyba ma dobrą metodę na to.
Dobra, już?
Jak?
Nie wiem.
Też się tak zamyśliłam.
Dobra, dawaj. <laughs> I co?
Daj jakiegoś Netflixa, laptopa.
<laughs> I to nie jest tak dobrze.
Ej, ty poczekaj, bo ja zapomniałam
On ma jakieś blokady w
I
włączyć czas.
buzi.
on teraz zemdleje.
Ej, zapomniałam włączyć czas od teraz.
Przynajmniej się umyję. Nie, dobra, elo.
Koniec?
Ale jesteś
A mogę tak?
Koniec?
słaby.
A ile mam czasu?
Ej, mówiłem, że Wiolka wygra.
0.
No
Jak?
No 35 sekund.
dobra,
Dobra, idę stąd, patowa.
I co? I narzekałeś na mnie, że ja tyle
Powiem twojej matce.
Dobra, dobra, jesteście słabi.
wytrzymałam. Dawaj kamerkę.
Dawaj, dawaj, a chcę to zobaczyć, chcę to zobaczyć.
Ciepły? Jedna kwestia, mogę zemdleć, także w razie czego mnie asekurujcie.
No dobra.
Nie pomożemy ci. Wtedy wytrzymasz chociaż najdłużej.
Ja jak już zobaczyłem Wiolkę, to już wiedziałem, że jej nie pobiję, dlatego wyszedłem szybko. Ostatnia nadzieja w tobie, stary.
A wyzeruj ten! A włącz stoper.
Dobra.
Och!
No co, tak łatwo?
I co, jakie to uczucie? Tak łatwo?
Miałeś się położyć.
Połóż się!
Czekaj, maskę, popraw sobie maskę.
<laughs> Widzicie to? Ale nogi to byś ogolił.
Nóżki sobie za.
Maskę popraw. O.
I co? Jakie uczucie? Łatwo? Byłeś taki mądry?
Ej, Wiolka, jak ty to zrobiłeś tyle czasu?
No ja dałam radę.
Ja już cię nie...
To może ja wejdę do ciebie, to będzie ci cieplej.
Wiedziałem, że cię nie pobiję.
Co ty na to?
Połóż się. Chciałeś nas jeszcze utopić tutaj.
Tak.
Taki mądry.
Załóż sobie główkę.
Taki byłeś mądry.
Taki byłeś mądry.
Pieprzcie się!
<laughs> Tak, ciekawe ile zobaczymy wytrzymasz.
Może ci się uda.
Pobij mnie.
No, mnie już pobiłeś, stary, więc no.
No i mnie też.
Jak tam uczucie?
No teraz to dobrze.
Taki byłeś mądry, chciałeś Netflixa oglądać.
No.
<laughs>
Chyba to powtórzymy, co? Bo wytrzymaliście.
Ta. Ej, a nagrywasz to? Nie nagrało się chyba, musimy to powtórzyć chyba, całą scenę.
Ale co?
Nie nagrywasz tego?
No, też mi się tak wydaje.
A, ty, nie włączyłam bez kitu. Kurde, ale blondynka
Nie, bez kitu nie...
Dobra, wychodź.
jestem.
Nie, ale ja bez kitu nie włączyłaś?
Dobra, powtarzamy, wychodź.
No, teraz włączyłam dopiero.
Teraz dopiero zaczynamy nagrywać.
Nie, no żartuję, no co ty.
11.
<laughs> Widziałaś ten strach w jego oczach, ten wzrok na nas wszystkich.
Byłeś taki mądry i co teraz czujesz?
Ale nie, prawda jest taka, że spieprzyliście mi film.
Minuta 20.
Ale przynajmniej wygram pieniądze. Spieprzyliście mi film, ale wygram pieniądze.
Ale to są twoje pieniądze.
Swoje. Swoje pieniądze wygram. A wiecie dlaczego? Bo oni są po prostu lamusami i nie umiem tego zrobić.
Dobra, jak chcesz, to mogę jeszcze raz tam wejść i cię pobiję.
No. Dobra. Zamknij się, ja wygrywam to. I po prostu jesteście lamusami i mi spieprzyliście film.
Ej, on mnie irytuje, mam ochotę go pobić w tym challenge'u.
Ale wiesz co, musimy jakoś to utrudnić, on zawsze nam utrudnia wszystko.
No właśnie.
Co sądzicie?
Minuta 45, nie, minuta 50.
Dredziarz, weź się tym zajmij.
Mogę się tym zająć.
Utrudnijmy mu to jakoś.
Ściągnąłbym mu majtki i dał cenzurę.
On ma za łatwo. Nie no, bez przesady.
<laughs>
Ej, nudny jest ten film teraz.
No, no.
Musisz coś ciekawego zrobić.
Ty jesteś nudna.
Nie.
Trzeba było wytrzymać.
Najdłużej.
Ej, no przepraszam, najdłużej wytrzymałam, więc co ty się spinasz do mnie?
Co ty najdłużej wytrzymałaś? To, co ty wytrzymałaś, to jest nic.
A oni to co?
No i to w ogóle to nie ma co komentować. To jest żałosne.
Ile już?
No słabi jesteśmy, no
2,20.
No nie, bo on mnie pokona!
niestety, widzisz. Jesteśmy miętcy, rozumiesz to? Słabi zawodnicy.
No ja najsłabsza, ale niczego innego nie można.
2,30 właśnie karetka.
Dobra, przetnij, to nie ma co nagrywać, bo to jest nudne. Po prostu jak będzie mi już rzucać mną, to włączysz nagrywanie.
Mnie od razu rzucało.
Udowadniam, że nie jestem lamusem.
No ta.
Tak jak wy.
No.
Pomyśl sobie o tym YouTubie, że tną zasięgi.
I musisz wytrzymać jak najdłużej.
Ta, udowodnij.
Udowodnij to.
Pokaż im.
Jak się czujesz?
Źle. Coraz gorzej.
Wszystko w porządku?
Kurde. Nie, to zaraz wyjdę, nie?
Nie jest ci za zimno?
Byłaś.
Czekaj.
Tak już wygrałeś.
Dobra, 15 sekund do 5 minut i...
O.
Ta.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 5.
Nie, trzyma się ostro kamerzysta.
Brawo. Ja idę sobie zaparzyć herbatkę. Zagrzać jakieś zupki może, coś.
Ty, możemy, idziemy na jakiś melanż, to?
<laughs> Chodź, zawijamy stąd.
Na melanż i wrócimy po prostu jutro.
Wrócimy jutro, trzymaj się dalej, to możesz sobie siedzieć w tej wannie.
Dobra.
Ja idę sobie zrobić herbatkę.
Ogólnie wygląda, jakbyś umierał, wiesz o tym?
Ej, ale on
Bez kitu tak oczy w górę, co nie? Jakbyś miał...
Umierasz?
Ale bez kitu.
Wchodzą w siebie teraz złe duchy. Uważaj.
Nie.
6 minut minęło.
Ale ty dobre, dobre jest. A ty jesteś słaby, a tak gadałeś, że wytrzymasz najwięcej.
Dobre, co? Ja tak mówiłem?
Się brechtałeś w ogóle ze mnie, że...
Ja się brechtam z tego wszystkiego tutaj, no.
Tak.
Zobacz.
Ale bez kitu trochę słabo wytrzymaliśmy.
No.
Mogłam dłużej. Może jeszcze raz, co?
Demony. O nie. Nagrywaj, bo on wychodzi, wychodzi, chyba wychodzi. Wyszedł, nie mógł wytrzymać.
6:25.
Wow. Fuck. Congratulations! Wygrałeś pieniądze.
Ściągaj koszulkę.
Brawo, naprawdę super.
Jak się czujesz? Aż posiwiałeś.
Jesteś kotem.
Ale jesteś lamusy. Ale byście chociaż spróbowali, a nie.
No,
No, ja spróbowałam.
Masz kawałek lodu tutaj.
spróbowałeś.
Chcesz, dredziarz?
Widzieliście to? Wiolcia może mu...
I co?
No jeszcze raz wchodzę, bo muszę udowodnić, że jestem taką lawuską, jak wszyscy uważają.
Serio wchodzisz?
No będę miała trzeci czas, a nie ostatni.
Stoper!
No już. No tak.
Oh yeah. Oh yeah.
Połóż normalnie się tutaj.
Nie
Dobra.
Ale fajnie.
położę się!
W tym momencie już
Tak!
Nie!
Tak.
Nie!
Połóż się. Tutaj w sensie, połóż.
Nie! Nie!
Będzie ci łatwiej, mówię ci.
Nie!
Jak tu się położysz.
Ja się popłacz!
Tu się połóż.
A ty już masz.
I teraz nogi na dół i będzie wszystko. I lecisz z czasem.
Tak powolutku.
Przyzwyczaisz się, naprawdę jest.
Oh yeah. Ale przyjemnie.
Wyprostuj teraz już nogi.
Nie, nie, nie!
Czekaj, czekaj, zostań, zostań.
No dawaj, dawaj, wytrzymasz.
Nie, nie mogę już, proszę!
No chwileczkę jeszcze, dasz radę.
Wytrzymasz, no dawaj. No dawaj.
Nie, jestem lamuską! Nie! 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 O Jezu, nogi! O!
I jaki czas?
45 sekund.
Czyli co, pobija dredziarza?
A ja ile miałem?
Nie wiem, nie pamiętam.
Wygrałam!
Mam dość.
Wygrany może być tylko jeden.
I ogólnie słabi wszyscy jesteśmy.
Ja się cieszę, bo patrzcie, ta kaska była dla was. Ta kaska była dla was, dla zwycięzcy.
Zobacz, czy tam
Ale ty nie wygrałaś, proszę cię.
Ale też dużo wygra, ale też dużo, tak może troszeczkę, no weź. Chociaż stówkę dla mnie, bo najdłużej wytrzymam.
Trzeba było wygrać, trzeba było wygrać, chociaż ty i tak najwięcej wytrzymałaś.
No właśnie, więc stówka mi się należy.
Nie wiem, zastanowię się. No cóż.
Zastanowię się, ta teraz tak mówi, a zaraz mi nic nie da. I będzie, no.
Weź nie mów na kamerach tego. Dobra. Dziękuję Państwu za obejrzenie. Widzimy się już wkrótce w następnym odcinku. Do zobaczenia.